Dobra. Jedź, Stefan. A ja pójdę się odleję szybko, zaraz kurwa przyjdę.
Dobra.
Smacznego.
Ty, a jakby samochód policyjny zajebać?
One są dojebane, one z trzysta na godzinę jeżdżą.
No. Jakiś kurwa pędzla?
Łysy.
Co?
Wjeżdżaj tam. Wjeżdżaj i rozjedź.
Gdzie mam wjeżdżać, kurwa?
Po prawej, każdego rozjedź. Po prawej i każdego rozjedź.
Te jakieś tam level Czekaj.
A, a czemu mam tak zrobić?
O, te Illegal Night, to one są takie
Bo będziesz wtedy powinnym obywatelem.
Takie biało-czarne.
Dobra, jestem. No. Gdzie jest Stefan?
Chodź, Bo tu, <laughs> bo, bo, chodź, bo tu zadyma jest.
Tutaj. Gdzie?
Tutaj. Wysiądź i Tam rozpierdol.
no. Dobra, nie ma problemu. Z przyjemnością.
<laughs> Proszę bardzo, wysiadaj.
Jeszcze z medyków, żeby ich wziąć, zawinąć. To przyszedł.
Idziemy go torturować.
Siema, co się tutaj stało?
Rozstrzelali nas jak ser żółty.
A kto?
Mogę tam podejść? Mogę tam podejść?
Dobra, to jedziemy stąd, jedziemy stąd.
Kto was rozstrzelał, o te? A psiarze czy które?
Są jeszcze ten?
Czekaj na razie.
No idźcie stąd.
Idę, idę, sorry, ja, ja tu jestem przez przypadek.
Nie mogę auta odpalić.
Ja I M S, ja I M S.
Dobra, dawaj spierdalamy, bo to... Musimy na ten kamieniołom.
Nie mogę auta odpalić.
Co?
Chodź tym.
Ja ci chyba znam.
A też cię kojarzę.
Dobra, no to Supro dawaj, Supro to dawaj.
Chodź Suprą,
Poczekaj, ja go przeszukam.
No i co robimy w związku z tym?
A ty co tutaj robisz?
No zapierdalamy na kamieniołom po wywrotkę.
A,
Daj mi klucze, a nie ten.
Dobra, dawaj Stefan, zapierdalamy.
Dobra, wyjazd.
Chyba że jeszcze wjeżdżamy w policję na szybko.
I odjeżdżacie stąd, macie trzy sekundy.
No i- Dobra, i siema, siema.
Kurwa wykręcić? Głupia pizda.
Kurwa, ja to nie chcę znowu być na B W, to nie ma co ich na razie prowokować. Weźmy na razie, kurwa, ciężaróweczkę i... Ty! Widzisz to, to przed nami? Co ty na to, że się wjebać tą policję na pełnej cipie? <laughs> Kurwa, chodź, wjedziemy na pełnej piździe w tą psiarnię jebaną, to zajebiste to będzie.
Jazda, kurwa, biała gwiazda.
<laughs> Dawaj, kurwa, pal tą szmaciurę, tego, tą lawetę i wjeżdżamy w psiarzy na pełnej cipie. Chuj, to pewnie się skończy banem, ale wyjebane. Chyba że walimy cele od razu. Jaki jest plan?
No ale co zmienia?
No w sumie wyjebane. Na jedno wyjdzie. Dawaj, kurwa, ognia, ognia, ognia!
A te
Brawo, brawo. Cześć, pizda.
Ja pierdolę, zajebiście, chuj, że nie żyje, kurwa, super było.
O, w końcu ratunek, panie, porwali mnie! Pomocy! Ten gościu w ciężarówce mnie porwał. W końcu ratunek, dziękuję panowie policjanci. Ja coś czuję, że to może być Ben, ale chuj, może nie będzie.
O, wiesz co. Nie, wyjebie ci oponę.
O, Ben jest.
Na ile? Czekaj.
Permanentnie zbanowany.
O kurwa jego mać.
Perm.
Ty, ej.
Ej, weź mi ziomek pomóż, bo mnie porwali, no kurwa.
No wiem, to weź ten.
Co mam się... A, dobra, dobra.
Na Grenda?
Ty, bo ja na szpital potrzebuję, chłop mnie porwał.
A na grędzie to ja mam...
Ale na szczęście wypadłem z, z tego, z samochodu i dzięki temu jestem uratowany.
No wiem.
Kurwa, w barze na zapleczu.
Ale chuj, warto było.
wiesz co? By, było, ba...
Było, warto.
Na szpital po
Było warto.
No, na szpital, na szpital.
Za takie coś permi mogę dostawać, pierdalając się w dziesięciu policjantów.
A co tam No tak,
Ale wiesz, jaki pojebany jak- No.
Czekaj, czekaj, Dam se muta, bo to jakaś akcja kurwa jeszcze, ej, bo to coś, coś mi pierdolą.
Pierdalaj no z mojego auta.
No wypadł szmato.
No wypadł.
No wypadł.
A bo to się dwóch chłopów kłóci.
Wypadł.
Ej, no panowie, byle do szpitalu.
No wal, no wal, Wal. wal, wal.
Panie, proszę nie strzelaj, on mnie musi zawieźć do szpitala, kto mnie zawiezie?
Wal. No, No i co, no i co, no i wal. No,
No wypadł szmato.
Ej, ale- Kurwa, chwila, no pogódźcie się do chuja pana, bo ja tu jestem ranny, kurwa mać, to trzeba mnie szybko na szpital.
No to wal, No to wal. Ale- Niech on wali. Mi się i tak różnicy nie
To- Ale po co ma tutaj walić, kurwa? Jeźdźcie, wieźcie mnie do szpitala, będzie łatwiej.
O kur...
O, jednak robi różnicę, co?
Jednak zadziałało.
Ej, ziomek, a ty mnie weźmiesz? Aha, i teraz leżymy sobie we dwójkę, no zajebiście, jeszcze łbem w asfalt wleciałem. Ale chuj. Za dwie minuty będę ekspresem na szpital. Co się kurwa dzieje, czego?
Ja pierdolę.
Zobacz, jak ja, kurwa chodzę.
Bena dostałem, kurwy syny. Ja się odwołuję od tego Bena.
No ta, powiedz, że... <laughs> Powiedz, że nie widziałeś, że tam jest policja, że myślałeś, że to są N P C-ty. <laughs> Ale nie, to... Chociaż dobra, to i tak oczekiwania admina, już wyjebany.
Ale co mi to zmieni?
Ciekawe, czy oni też to widzą.
O kurwa, co się tak rzuca, ty?
To jest, panie, mój styl taneczny.
Nie mogę.
Taneczny.
Co on powiedział? O, no i chyba góra, no i chyba góra.
Tak na B T R ze chyba jest, nie?
A nie? Mo o, dobra, jadę. Zajebiście.
O ty jebana. Nie wiem, czy to jest fivem, czy to jest dysk, czy co.
Dobra, czekaj, kwadraciak, środek mapy.
Weź kliknij taba.
Czekaj.
Znaczy ten, weź mapę odpal.
No. No, no. I to jest jaki numer?
Czekaj. To jest...
Czekajcie, kurwa, zaraz wracam, bo mnie popierdoli coś.
Kurwa, to jest... Uuu, trzy dziewięć pięć? To jest to chyba?
Ej, trzy dziewięć pięć. Yy. Kurwa to. trzy dziewięć pięć, tutaj.
Tutaj, no tutaj to jest, kurwa, no.
Nie, czaj. trzy dziewięć. To jest pięć, ale to jest osiem, kurwa.
jeden, pięć.
O, jest tutaj. trzy dziewięć pięć jest. Dobra, to zapierdalam.
No.
Zapierdalam, zobaczymy.
Tam gdzieś to jest, kurwa.
A ciebie rozjebała ta psiarnia?
A ta, bo im kurwa helikopter rozjebałem.
I co, ty masz B W czy, czy bana?
Nie, B, B W.
A. A ile to jest B W? Dycha?
Oni odjechali stąd, kurwa, już.
A.
A nie, prosto, przed siebie, przed siebie, ja, ja tam leżę. Weź się, kurwa, cofnij.
O, to cię na szp- do szpitalu cię wezmę. Gdzie teraz?
Weź się, się kurwa, cofnij, bo to, bo to nie jest to. Cofnij się, cofnij, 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 cofnij.
No cofam, cofam, czaj, bo to jest y, delay.
Ta.
Jestem, czaj, kurwa. No tak. Chuj wie w sumie, co to jest za miejsce, ale to kurwa nie wiem. Jestem tutaj, gdzie są te wiadukty. Gdzie teraz?
Yy, w lewo.
Ale tam do parkingu, czy uliczkę?
Nie, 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 prosto. Czekaj, a jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto. Cały czas prosto.
Ale prosto tam, czy prosto tam, bo ty masz delay, kurwa, ja nie wiem.
Teraz prosto.
A teraz, kurwa.
Teraz. Te...
<laughs> Teraz prosto, proszę bardzo, kurwa.
No prosto jedź, kurwa, prosto jedź.
To powiedz mi tą alejkę do chuja wafla, czaj.
Nie widzę tego, bo ja na B W leżę.
Kurwa mać, to powiedz mi. Może inaczej, co widzisz, kurwa, jaki obiekt?
Ciężarówkę.
Ale jaki obiekt architektoniczny?
<laughs> To obok jest budowa.
Budowla w sensie. A, budowa, no to dobra, to ja wiem, gdzie jest budowa. W sensie to jest ta, ta budowa, czekaj, są dwie, kurwa, budowy. Jedna i druga, gdzie jest ta druga, kurwa, wiem, gdzie jest jedna. Dobra, chuj, pojadę o tam na razie. Albo nie, czekaj, tam jest, kurwa, budowa. Już chyba kojarzę. Teraz w prawickę?
Koło kwadraciaka to jest, kurwa.
Kurwa, co to za pipiduwa jebana.
Dalasz się, weź się, kurwa, cofnij. Ty w, w złe miejsce jedziesz, kurwa.
A tam jest budowa, widzę, kurwa, czaj, to ja pojadę tędy. Dobra, już się opanowałem.
Ale to nie jest ta chyba budowa, to nie jest chyba ta.
A to druga to wiem, czaj, to jak to jest druga, to... To trafię.
Kurwa, środek miasta. O, czekaj, bo jakiś gościu. Ty, kurwa.
Kurwa, się ta mapa ładuje, chuj, jadę na drugą budowę, zobaczymy.
Policja mnie zastrzeliła, skurwysyny.
Z co, dojebały cię do końca?
Nie, bo czekaj, bo jakiś gościu mnie bierze.
A.
We mnie na szpital, ja ich znowu tutaj rozjebię.
E, panie, tak to nie robimy do chuja pana.
A, bo to ty, pingwinek.
A, pingwinek mnie wziął.
O, pingwinek, to gdzie wy kurwa jesteście?
Czekaj, zaraz tam wracamy, kurwa. <laughs>
Czekaj, kwadraciak. Ty to we, te, we pingwinek mapę kliknij i mi napisz kurwa na czacie, bo ja to coś się nie możemy znaleźć ze Stefanem. Bo tu gdzieś jest ta druga budowa obok U W Cafe.
Czekaj, to jest... We, weź, weź, weź oddal mapę, weź oddal mapę.
No.
Ja zaraz ci kurwa powiem, gdzie to jest.
Oddaliłem. Dobra, to tak dam na środek miasta. A to jest ten park, ten kwadraciak?
No i to jest kurwa...
Taki park kurwa to jest, czy?
Tak, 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 no.
A, no to jest tutaj. Dobra, bo ja myślałem, że to są te, te takie te budowle. To się te, te wieżowce największe.
Nie, to jest wyżej, to jest kurwa wyżej, to jest jak Mission Row masz, to jak w dół jedziesz. O, no i widzisz to, to jest kurwa tutaj prosto, ty po prawej chyba.
Czekaj. Czyli jak to zaznaczyłem, to to jest wyżej czy niżej od zaznaczenia? Czy to jest na zaznaczeniu?
Czekaj, kurwa. Yy, gdzie masz Mission Row?
trzy dziewięć osiem. trzy dziewięć osiem jest zaznaczone. I to jest wyżej czy niżej ten kwadraciak?
Uuu, uf, uf, uf. Strażnik dał mi zagwozdkę.
No kurwa właśnie. Gdzie jest do chuja wafla kwadraciak pierdolony? Ja też właśnie...
Weź trochę do góry.
Tutaj. Dam o tak.
Na pięć osiem cztery to jest chyba.
pięć osiem cztery, tak?
A.
Czekaj, gdzie jest to kurwa to pięć osiem cztery? Czekaj. pięć. Tu są piątki.
Do góry, do góry, do góry, do góry. Jak masz znacznik do góry, trochę w prawo.
Czekaj, pięć. O, jest, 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 widzę, widzę, widzę. Tam na dolarze, dobra, dobra.
No.
Dobra, to ja byłem po złej stronie miasta w ogóle.
A. To jest chyba kwadracik, ale nie jestem pewien.
Ty, no to ja dobrze jechałem, tam była ta budowa właśnie, co, co, co ten. Ty, no to ja byłem kurwa dobrze prawie. Bo tam jest ta budowa. O ta o. Znaczy no obok tej budowy. Że ja widziałem tam jeszcze z lewej bardziej.
No.
Dobra, czekaj, to jadę tam kurwa, zobaczymy co jest na kwadraciaku. Ty, a powiedz mi, że to się kurwa kwadraciak nazywa do chuja.
Bo to jest kwadratowe.
Aha. No w sumie logiczne.
Napraw się mi powie, kurwa. Ja, ja, jak ja jestem naprawiony.
Już chyba nic nie ma tutaj.
Nie ma, nie ma.
Chyba już po akcji. To jest bank jakiś do chuja pana, ale psiarni brak.
Nie, to jest inne miejsce, jesteś w innym miejscu.
No to kurwa jestem na pięć osiem cztery gdzie miałem być. Do chuja wafla, gdzie jest ten jebany kwadraciak? To jest Pałac Kultury na przykład, o.
Czekaj, na swoim, kurwa, zobaczę i ja ci zaraz powiem, gdzie to jest, kurwa.
Fajny. <laughs> Się, nie, nie dogadamy się z tym kurwa kwadraciakiem. No pa, to jest ta budowa. trzy dziewięć dziewięć, dobra, zobaczmy trzy dziewięć dziewięć. Będę tak jeździł od adresu do adresu. Dobra, idzie teraz, to wy?
Siema Kręgiel, gdzie ręce zgubiłeś?
A w dupie odpadli mi, bo mam rentę dzięki temu.
Na dwieście pięć to jest.
Sam se odciąłem, żeby dostać zasiłek.
A, no to spoko.
To rozjebane jest, dobra, chuj w to.
No to zajebiście, nie?
No. Ej, ziomek, gdzie jest kwadraciak?
Ja, no. No tutaj.
Na dwieście pięć.
Dobra, to jestem dobrze, tak?
No tutaj jest kwadraciak.
Dobra,
A gdzie?
No, chyba ta.
super, to trafiłem.
Ale zależy gdzie, gdzie chcesz jechać.
No, na kwadraciak, kurwa.
Ale jakiś parking czy coś?
Ja pierdolę.
Aha, jestem na B W. E, dasz mnie do szpitalu?
Wstaniesz. Ty, co ty kurwa robisz? Ale ty wstaniesz.
Ty, Kasti, kurwa!
Ty wstaniesz zaraz. Co ty kurwa się prujesz?
Co ty, kurwa, ciemnioku jebany?
Ale zamknij mordę kurwa.
O, zamknij mordę się, kurwa, poczuwasz, wyjebać ci, kurwa.
Jebać
Wyjebał to ci stary, kurwa, na plecy i dlatego grasz, kurwa, w G T A R P, frajerze jebany.
Co ty kurwa powiedziałeś ty? Co ty kurwa powiedziałaś?
Najebiemy im, Kasti, dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj!
Tutaj, Kasti nie wie, że jestem, kurwa, z wami.
Kurwy jebane!
Napierdalamy się!
Nie! Nie będziesz mi kurwa tutaj łysego napierdalał śmieciu.
O kurwa, nie w pingwinka.
Jeden leży, można jechać.
O kurwa.
Czy też mam najebać, czy odjedziesz?
Dawaj, kurwa, frajerze.
No to wysiadaj.
Dawaj, frajerze, wysiadaj, kurwa!
Dawaj, kurwa.
Co? Łysego mi będziesz, kurwa, przejeżdżał? Dawaj, wsiadamy, pingwinek. O kurwa!
No nie, no tak być nie może, kurwa.
<laughs> Kurwa mać, jakie derby, ja to lubię takie rozpierdalankę o taką.
Fura mi się rozjebała.
Ajaj, chyba.
Dawaj, dawaj, Kasti, napierdalaj, ognia, ognia! Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie! Kurwa, wsiadł do samochodu.
Opa, ja nie... On me będzie...
Dawaj, dawaj, dawaj!
Pa, fura mu się dymi, fura mu się dymi. O kurwa, sorry, sorry.
O kurwa. Dobra, żyję, żyję. To on, on, on jest clueless cały czas, on myśli, że jestem, kurwa, z nim. No i dobrze.
Spoko, odzyskujesz siły.
Ja nic nie mam. O zdrabkę mam, kurwa. Ty, ja mam pięćdziesiąt koła. To ja może sobie do benku to wpłacę.
No ja, no ja też mam.
Idę do benku.
pięćdziesiąt koła.
Chyba że kupujemy łom za to. Ty właśnie, może łom by kupić, kurwa? Ty, a gdzie się zdobywa leczenie?
No kurwa, łysy, nie mi!
Pomogę ci! A, to ty jesteś, dobra, ja myślałem, że to jest ten gościu.
No, no.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja mu przejebałem, ja wiedziałem, że to jest on.
O.
Wal go, Stefan, wal, wal, wal. On jeszcze jest clueless.
Śmieciu jebany.
Kosy wsadził?
Jeden leży.
Ta.
Kurwa.
Mam B W. Już.
Ja sobie ze śmietnika pooglądam sytuację.
Ja też, ja też. A jeden już leży. Jak tam ci się kurwa czołga?
Kolego, czołgasz to ci się kurwa po ojca jaj... Jajka ojcu kurwa na jajecznicę kurwa zanieść, frajerze mały kurwa.
Japa.
Ty, a ile on ma H P myślisz?
Ty kurwo.
Bo ja bym mógł mu zajebać z dwa razy, ale to...
Ty śmieciu jebany.
Mało chuj.
Sprzedam się.
Locho jebana.
Ty kurwo, kanapki z jajkiem i pasztetem wpierdalasz.
<laughs>
Zamknij japę.
Dobrze, ognia kurwa, rozpierdal musi być.
A co ty kurwo robisz, kurwiszonie?
<laughs> Kasti na nerwie.
Śmieciu jebany.
Dobrze, kurwa, dobrze. Zabieraj go, zabieraj go!
Ciebie to kurwa do pałki, kurwa biorę. No, pięćdziesiąt tysięcy.
Jak go wziąć? O kurwa, nie tym, sorry, zły mięsień, zły mięsień. Chciałem go zlutować. <laughs> Dobra, mam H P mniej. Dalej jest Clueless. Jakim mięśniem się lutuje ludzi?
F siedem,
E, musisz mieć kajdanki, ale...
A, dobra, dobra. Ty no nie,
Zajebał mi pięćdziesiąt koła, kurwa, młody.
Ale...
Ty miał kosę, ten go teraz napadł, ale on ma...
No.
Niestety. Co?
Masz? Chcesz drapeczki?
No, no chcę! Ty, a masz, masz jego kasę? Masz jego kasę? Bo mi się by przydała akurat.
Mam, mam, mam.
Ty, to byś dał tą kasę z niego.
Eee, ten, Czekaj, nie bierz tych pięć drapek.
Co tam on miał?
Nie bierz tych pięć drapek, Łysy.
No.
Chodź, chodź, łysy. Łysy, chodź.
Zapierdalam.
Łysy, chodź.
No jestem, jestem. Łysy obecny.
Koła. Masz pięćdziesiąt koła.
Dobra, dał mi to.
I odzyskane, kurwa.
Dyplomatyczne zwycięstwo.
Kajdany dziesięć koła, tylko musisz...
A gdzie kajdany są? Ty właśnie, to byś mi powiedział może gdzie tutaj kupić jakieś kajdany, klamę, kurwa, skąd kosę wziąć?
No to... to chodź, Ja ci mogę dać, chodź.
O, dasz mi klamę albo kosę? Ty zajebiście.
No, kosę mogę ci dać.
To kosę, kosę. To jak masz kosę, to bym chętnie wziął.
Masz, masz, masz tu. O. Siadaj.
O, dzięki, dzięki.
Dobra, chodź ten.
A gdzie, gdzie jedziemy?
Czekaj, wsiadaj, wsiadaj.
Ty, a weź ich może na szpital, zobacz, se leżą.
Otwarłem ci furę, jedź moją, otwarłem ci moją furę.
Chodź.
Ale którą furą?
No to chodź.
Od, otwarłem ci.
Wsiadaj, wsiadaj, dam ci.
Ale do której, kurwa, różowa, niebieska?
Tutaj, tutaj, tutaj.
Poczekaj, ja jestem obywatelem prawym.
Patrz.
Oni potrzebują szpitalu.
Patrz, tutaj, tutaj, chodź.
Ja
Poczekaj, trzeba ich zanieść, kurwa, do lekarza.
Nie trzeba, chodź.
Czekaj. Jak się teraz tu wkłada ludzi?
Dobra, Andrzej, dwie minuty.
Trzeba, chodź.
Czekaj.
Weź tam z nim jedź, ja, ma, ja, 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 ja kurwa za, za półtorej minuty będę.
No dobra.
Co?
Ale ja nie chcę, kurwa, z nimi jechać, jakieś dzieciaki jebane. Chuj im w dupę, już mam kosę, no niech spierdalają, mam co chciałem.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, jest akcja, ja spierdalam. Ty, gdybym teraz kosę wyjął, ale to kurwa... Już raczej ciężko będzie, nie ma mocy przerobowej, on tu ma trzech kolegów.
No za minutę wstaję.
No dobra, sobie biorę tą furę, podjadę pod was, to jeszcze jeździ? Się dymi już, kurwa.
O, dobra, ale działa. Już wygląda jak jakiś kosmiczny pojazd, kurwa. Jakby na Marsie tym zapierdalali. Kurwa, takie łaziki.
Młody, młody celkę zajebał, kurwa, <laughs> i Banama.
<laughs> I chuj mu w dupę. Czekaj, mam tą kosę, kurwa? Mam, bardzo dobrze. Dobra, mam kosę. Mamy, kurwa, kasę. Kasa odzyskana, kosa dostana, także dyplomatycznie żeśmy zdobyli rzeczy.
No.
Jak raz nie groźbą, tylko prośbą. Ty, Stefan, gdzie ty jesteś teraz?
Ja zajebałem furę, mam zajebistą furę i idę sobie naprawić teraz.
Dobra, dobra. To my poczekamy tutaj. Dobra, Stefan ma furę, idzie ją naprawić, to poczekajmy tutaj, się pokręćmy jeszcze, bo tu jest akcja.
Dobra, ale to wiesz, dyplomatycznie ty musisz być z tyłu, bo ty masz sprzęt.
A Karla nie ma?
Karla nie ma chyba, no. To jeszcze raz, jeszcze raz.
Dyplomatycznie musisz się gdzieś chować z tyłu, bo masz sprzęt i będziesz tego.
Gdzie oni tu mechanika mają jakiegoś, kurwa, frajery?
No właśnie, właśnie, ja będę udawał miłego i nagle kosę wyjmuję i napierdalam. To jest dobre.
Dokładnie.
Dobra, schowajmy się tutaj. Dobra, Stefan, to patrz, kliknij sobie escape'a, mapę.
No to się schowałem.
Jak masz, kurwa, działkę dwieście sześć, tam gdzie jest ten dolar taki, nie?
No.
To my jesteśmy tak jakby na środku tej działki, to jest taki parking. Jakby środek działki dwieście sześć, jakby na zero, tak jakby. Na tym zero, daj sobie ten, tu kurwa, tego plusa i tutaj jesteśmy na parkingu.
Tu jest myjnia, kurwa. A ja, kurwa, szukam gdzieś, gdzie jest, kurwa, ten pierdolony, kurwa,
Dobra, musimy poczekać chwilę.
Dobra.
mechanik zajebany.
To jest ten, to jest Oslo, ta wyspa. Trzeba tutaj sobie to dać. O, zoba. Jeszcze ja nie mam rąk, to kurwa niepozornie to wygląda. <laughs> Ale jaką ja mam gębę, kurwa, tutaj.
No się to nie będziemy musieli nieźle tam.
Ja chcę to tylko naprawić, kurwa.
<laughs> Zobacz, jak ja wyglądam.
Piękny informatyk.
Kurwa. No Arkadiusz Kłosek, no w końcu kurwa też te, tak się nazywam na każdym serwerze. Ale panu, widzisz takiego gościa, no Arkadiusz Kłosek jak chuj.
Ja bym go nawet nie skrzywdził.
No gdzie by takiego łysego skrzywdzić, kurwa, takiego fajnego łysego.
Czemu, kurwa, warsztatu samochodem nie da się go naprawić, tylko da się to, kurwa, ulepszyć do chuja.
Taki fajny łysy, takie fajne pingle.
Ty, to może tam podbijemy pod ciebie. Chuj w ten samochód, mamy fajny wehikuł. Dawaj, chyba trzeba po Stefana podjechać.
Dobra.
Dobra, taka działka?
Dobra. Jadymy.
To chwila, jeszcze działka.
Czekaj.
Muszę znać.
A na co?
No działkę, gdzie jest Stefan?
Okej.
Bo Stefan pojechał tam gdzieś na myjkę. Jaka działka, Stefan?
pięć dwa dziewięć jestem.
Yy, dobra, czyli to jest góra, dół, czyli pięć. Yy, pięć, dwa. siedem, czyli pięć, dwa, osiem. pięć, dwa, dziewięć, tutaj, dobra. A i to jest ten, ten serwis, dobra, okej. To zapierdalam. Kurwa, napęd na przód jeszcze? Kurwa, jaki to jest dobry wóz. To ty, Stefan? O, fajna. Dobra. To dawaj do nas i ognia. To co, na kwadraciak wracamy, nie?
No.
No!
No.
A co z tą kasą robimy? Może byśmy do, do Benku to wpłacili, bo ja mam kurwa sto koła.
Stokowa, no dobra.
To chodźmy do Benku.
Tu jest po lewo Ben.
To chce Stefan te twoje pięćdziesiąt? Bo ten gościu oddał to normalnie.
Nie, trzymaj se, kurwa.
To dam wszystko do Benku wpierdolę.
Daj se do bęku.
To się odludnił ten kwadraciak, te kastraty tutaj były. O.
Ej, daj furę.
Dalej, kurwa, ty.
Ej, no panie, no ale kurwa, no co pan żeś odjebał?
Mówiłem, daj furę.
No, co ty chcesz dachem jeździć, kurwa?
Dobra, no i chuj macie przejebane. No kurwy. Mam szczęście, kurwo, że amo nie mam.
O, amo nie ma. Ty, to może kurwa ognia i kosa. No sorry, sorry, Twix za tego C-worda, ale to opowiedział ten gościu.
Aha, aha, aha. Stara się. Ja pierdolę, ty kurwa, łomie jebany. Ja pierdolę, ty kurwo. Nie umiesz nic zrobić, ty dziwko jebana. Ale jesteś kurwą do szczania, ja pierdolę.
Kurwa, Stefan, dawaj, bo wstyd.
Ale to on nie ma fury.
No w sumie tak. No to mamy jeden jeden. Dobra, dawaj dalej.
A może go zanogować.
Dawaj jakiś kurwa tych kastratów. Ty właśnie, można zawsze kosę mu dać.
Ej, panowie, potrzebuję pomocy, bo jakieś kurwy chcą mi zrobić V D M a kurwa na kwadraciaku. A nie mam, a nie mam, a nie mam... Okej, okej, okej.
<laughs> Kurwa.
Na kwadraciaku weź go, przyjdź i rozjeb ich od razu, bo im V D M a chcą robić w trójkę, nie mam ammo.
A co to znaczy?
<laughs>
Widzimy się góra, okej.
Ale was rozjebał, nie? Ja nie mam ammo, kurwy.
Tak?
To dawaj, stawiaj.
To dawaj.
Na gołe łapy.
A, spierdalaj, spierdalaj, frajerze.
Dawaj z łysym na solówę.
O, siusiaczku, ho tu.
Go, gońcie go, go będę przejeżdżać.
<laughs> Ty dobry w sumie, no tak. Trzeba zrobić kurwa na dwa baty. Jak coś to szybka cela, kurwa, pamiętajcie. Jak przyjadą do tego kolegi, mamy trochę czasu. I od razu kurwa celka. Przecież strzelają, a to macka pękła. Co kurwa poganiamy jakiegoś chłopa. Zobaczymy, niech ci jego koledzy przyjadą, to może być kurwa śmiesznie.
No kurwa, ale frajerska, tak kurwa frajer.
Przepraszam.
Kurwa, pingwinek, ja bym go zajebał. Kiedy walo spierdala, ja się nawróciłem.
Dobra, rozjebała się fura.
Ej, ziomuś, ziomuś, rozjeb ich, rozjeb ich, rozjeb ich, bo mi kurwa V D mują, weź ich rozjeb.
Co wy go V D
Rozjeb ich, bo mi V D M robią wszystko, kurwa.
Ale nie, ja, ja spierdalam od kurwa.
Udowodnię, że my cokolwiek robimy mu.
Ja uciekam przed nim.
To jest klubowy jogging.
No.
Taki frajerzy, nie?
No to czekamy.
Dobra, kurwa, dawaj. Trzeba kastratów szukać.
Goń go, kurwa.
Dawaj, facet! Zapierdalaj za nim!
Szybko!
Ziomki, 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 czekaj.
Gdzie on jechał?
Panie, nie ma czasu!
Macie kajdany szybko na sprzedaż, szybko.
Nie, Pojechał, gdzie on pojechał, gdzie on
Ja nie mam nic.
Nie mam.
pojechał?
No panie, to było zapierdalać, a nie do, do tego chłopa podjeżdżać. Ja już nie wiem.
Kurwa, jeszcze czekałem na łysego.
Przyłysy kurwa na pokładzie.
Da, ale też czekałem, aż właśnie wsiądzie na pokład. Wracamy się, może będzie.
No dobra.
Trzeba go przejechać.
Tak, zgadza się.
Nie, ja nie przejeżdżam.
No to dobra, to nas podwieź, ja kosę wyciągnę i chuj na jedno wyjdzie. Albo tak go potrąć delikatnie i potem ognia.
Ziomek, ziomek brązowy.
Co to?
Masz y, tego? Kajdany sprzedać może?
Ja nie mam.
Chłopaki, musimy odpierdolić jednego kurwa gagatkę, nie?
No to dawaj jakąś furę, gdzie się zmieścimy.
No.
No to...
Tego gagatka z...
Gdzie mam łapy? A to jest dla niepoznaki.
Nie wiem, takiego...
Czy tego z G T R-a.
Bo ja-
Nie wiem,
Andrzej nie ma łap, ja nie mam nóg.
Różowego G T R-a, co chciałem was podnieść tam na kwadraciaku.
Właśnie.
Nie wiem, wiem tyle, poczekaj.
Dobra, nieważne, ilu tylko
Ja wyglądam jak kręgiel, kurwa.
nie, nie, ziomek od ciebie Jakiś. Numer buta ma jeden cztery sześć zero, nie?
Nie, ja dzisiaj sam jestem.
Taki różowiutki.
Nie wiem, ale... Ja ciebie chyba...
No to jest taki różowiutki.
A to ten, co wpierdol chyba chciał dostać, ty.
Siema, siema. Który?
No ten.
Ale który?
Ten, samochodzie.
Ten w białym? A kto to niby jest?
Pierdol chciał dostać.
A to co, pączek co nie ma rączek w ogóle?
Panie, ja mam na to rentę, to mi się opłacało. Ja na Ukrainie, kurwa, walczyłem i straciłem.
Ja pierdolę, wstyd.
No wstyd, kurwa, a kto ci, kto broni, kurwa, dzielnie przed, kurwa, jebanym Putinem tej Polski? Ukraińcy, jesteśmy buforem między wami.
Panowie, wsiadajcie, wsiadajcie do mnie, wsiadajcie do mnie.
Chuja, kurwa, gdyby nie nasza-
Niech sława Ukrainie!
Teraz.
Sl- Jebać Ukraina.
Niech żyje ukraińskie państwo, niewdzięcznicy.
Jebal babuszki z Ukrainy w żopę.
Kolego, jak zara, kurwa, wysiądę! E, panie, dawaj tam, bo mi o Ukrainę obrażają, ja muszę mu napierdolić.
Co?
Wracaj, wracaj pan.
Andrzej. Porwali cię chyba.
Tak? To kurwa C L K. I respimy się na apartach, takie kurwa porwanie. <laughs> Mogą kurwa mi Bonia z dupy wystać, kurwa. Dobra, wchodzimy jeszcze raz. Szybka C L-eczka i kurwa na apartamenty.